Oczywiście ta metoda pokazuje Wam te słowa kluczowe, które będą miały prawdopodobnie dosyć wysoką konkurencyjność. Natomiast jeżeli macie dobrze zrobiony katalog, dobrze wyceniony, z szybką dostawą, to macie ogromne szanse na to, żeby przy niskim CPC sprzedawać swój produkt właśnie na tych słowach kluczowych. Jednocześnie, jeżeli użyjecie tego słowa kluczowego we phrase'ie, w Rest of Searchu, macie bardzo dużą szansę na to, żeby wyświetlać się na niskich wynikach w wyszukiwaniach za bardzo niskie stawki i konwertować do sprzedaży również na tych słowach kluczowych przy niskim koszcie. Oczywiście nie tak często jak przy Top of the Searchu na przykład w Exaccie, natomiast spowoduje to sytuację, w której będziecie w stanie budować swój produkt od podstaw, tak naprawdę atakując najbardziej tożsame frazy kluczowe z najwyższą szansą na konwersję dla waszego produktu. Kolejny przykład to targetowanie kategorii, ale nie takie zwykłe targetowanie po kategorii, a targetowanie kategorii z filtrem, z tak zwanym refinementem. I teraz, żeby Wam pokazać, w jaki sposób to zrobić, musimy wejść do Campaign Managera i założyć przykładową kampanię. Po wejściu do Campaign Managera klikamy Create Campaign.
Koniecznie sprawdź nasze pozostałe materiały, a po więcej merytorycznej wiedzy zapraszamy Cię na media społecznościowe.